Cześć, jak się macie? Tutaj oczywiście Damian. Dzisiaj czas na draft. Na wstępie przypomnę wam jednak, że macie kilka godzin, gdy to widzicie, na zdobycie kolejnego tokena, o którym, jeśli dobrze pamiętam, wspominałem już tydzień temu. Jest on schowany w tych srebrnych gwiazdach, sam jeszcze tego nie skończyłem, ale oczywiście skończę. I wydaje mi się, że powiedziałem wam o wszystkim wczoraj. Jeśli coś przeoczyłem, to najmocniej przepraszam, ale w razie czego też na Facebooku Kartomanii codziennie macie info o tym, co w grze się pojawia. Moja pamięć jest jaka jest, to już nie te lata i czasami zdarzy mi się zapomnieć. Teraz pokażę wam draft, który ułożyłem, ale oczywiście jeszcze żadnego meczu nie zagrałem. Więc tak, moim celem w tym drafcie było zagranie jakąś ciekawą kartą Future Stars. Wziąłem 4-5-1, zaczęliśmy od Abediego Pele, później Cristiano Ronaldo, choć teraz żałuję, że nie wziąłem tego Felixa. Następnie bez historii, tutaj Dakpo, no bo przyszła gwiazda bez historii. Wziąłem Koulibalego, nie wiem właściwie dlaczego, znów bezsensowny pik, no i wreszcie coś ciekawego poleciało. Wziąłem Diasza, bo jeszcze nim nie grałem i czułem, że wpadnie właśnie Joao Cancelo, że był ten hyperlink akurat, to się fajnie zgrało. Z kolejnym zawodnikiem, no był Ward Prowse, no naprawdę, jakbym wziął tego Felixa, znacznie ciekawszy zespół mógłbym ułożyć, ale w tamtym momencie, no nie pomyślałem, nie postawiłem na Mbabu, lecz na Hakimiego, ponieważ widziałem, że leci ten Toty Messi i czułem, że może się tutaj pojawić, jednak dobrze, że pojawił się Ferran Torres, no i ta, wziąłbym Felixa, później Depaya, fajnie by to z przodu wyglądało, ale no nie wiedziałem, że ten Torres wpadnie. Wleciał Messi, później Giri, żeby się łączył z Pele, Gabriel pod Diasza, Salah na ławkę, tutaj tak po prostu Leao, którym i tak nie zagrałem żadnego spotkania, Guimarães, no i Essien uratował jakoś zgranie. Później jeszcze Navas, żeby dać jakiekolwiek zgranie Torresowi, Navasa od razu zdejmowałem, Henderson, bo spiął nam defensywę. I teraz właściwie tak patrzę, to mogłem... Nie, nie mogłem tego zamienić. Dobra, dobrze zrobiłem chyba. Nieważne, tak wyglądał ten zespół. Wiem, że no tego szału nie ma, tak jak mówiłem przed chwilą, ale będziemy od razu robić zmiany. Mam nadzieję, że te zmiany pomogą, tylko ławkę rezerwowych z tego co widzę mi zresetowało. I jeszcze jedna ważna rzecz, ten odcinek nagrywam przed 19 wczoraj, co oznacza, że nie wiem, jaki content się pojawił, czy mamy kogoś ciekawego w SBC. Postawię tutaj na menedżera <laughs> z Premier League Farkę. No cieszę się, że chociaż Ferranowi udało się dać to pełne zgranie, no pewnie był jakiś pomocnik z La Liga, którego przeoczyłem, pamiętam Krosa, ale będzie dobrze. Ze względu na to, że było to moje czwarte albo piąte podejście, to po prostu już mi się nie chciało. A aż tak często te fajne karty Future Stars nie leciały, więc dobrze, Ferran. W momencie, gdy to nagrywam, kosztuje 1 500 000 albo 600, chyba 500 tysięcy, więc co jak co, kupa siana za napastnika, ale nie dziwię się. 4 na 4, super tempo, niezła, no, tak samo super Ojej, no ale mu sytuację teraz stworzyłem, brawo Ruben.
No jest to po prostu na papierze jeden z najlepszych napastników w tej grze. Czy tak będzie w rzeczywistości? Zaraz się przekonamy. Poślemy do niego pierwszą prostopadłą. Pele, leci Ferran. Nowy nabytek Barcelony, lewa noga. No okej, to było w porządku. Czegoś takiego się spodziewałem. Od razu zmiany zrobiłem. Messi przesunięty na centralnego pomocnika, Salah jako skrzydłowy, no i do środka obrony Kalidou Koulibaly, bo jednak nie ma sensu grać kimś takim jak Gabriel Torres w polu karnym. Strzał, super obrót, 1-0. Pewne, to było bardzo pewne. Dobrze, że ma styl gry kończący, bo jednak fajnie mu to boostuje te strzały. No na razie zdał egzamin po <laughs> 6 minutach. Pilny uczeń. Znów szukamy prostopadłej. Potrafi wygrać pojedynek powietrzny. Prawa noga. Wykończył, ale niestety spalony. Za szybko się podjarałem. Jest Salah, wchodzi Ferran. Dobrze, przyjęcie przy słupku i 2-0. <laughs> Podoba mi się ta karta. Salah, Koulibaly, ale Henderson broni i to jeszcze będzie nasza piłka. Pięknie. Messi do Salaha, fajna jest ta formacja ofensywna, tylko Alaba no tak ramię w ramię z Salahem. Ferran Torres z główki, no i niestety tutaj już sobie nie poradził. Nie sprawdzałem jego główek. No i znów Salah szybszy od Robertsona, mocne podanie dołem. Ferran Torres z piętki, 3-0. Nie w ten sposób. <laughs> Nieprawdopodobny Henderson nadal z czystym kątem w tym meczu. Leci Salah do przodu i wypuść sobie, no nie dogonić Andy Robertson. Jedziemy, Salah, podcinka teraz do Ferrana Torresa. Ferran przegrywa ten pojedynek, ale jeszcze Salah walczy. Andy się pozbierał. <laughs> 3-1. No cóż, no zastanawiałem się, co rywal robi, czy strzela, czy dośrodkowuje. Wydaje mi się, że podawał do wchodzącego. <laughs> Okej. No i Messi środkiem, Messi, Messi, Ankara, Messi, Messi, cyk i Ferran Torres. 4-1. Tak, na siłę, żeby nabić im te statystyki, mimo że w drafcie one kompletnie się nie liczą, ale sprawdzam, czy nawet z takiej odległości potrafi trafić i teraz chyba przesadziłem z tym sprintem, niestety. No to co, może Salah coś? Nie. O kurczę, z Błaszczykowskim gram. Ferran Torres po tym spotkaniu top. Zobaczymy, jak będzie w kolejnej rundzie. W ramach miłego przerywnika player pick, jeśli będzie karta 84+, to oznacza, że wygrywam ten draft. Kurde. Triple Muffin FC, no i jest to drużyna bez słabych punktów jak na draft. Mega mu sypnęło. Nawet nie będę tutaj marnował czasu, od razu robię zmiany i gramy. Messi, jego miejsce, jego strzał, jego gol. Strzelenie finezyjnym Messim w FIFA to jest jedno z najfajniejszych uczuć. A teraz Torres, Torres, sprawdzamy jego lewą nogę.
Czy będzie udany powrót? Kurczę, dobry finish. Mogłem troszkę wcześniej przełączyć się na Rubena Diasza. Wielka szkoda, bo no boję się, że ten gol da trochę wiary rywalowi, a ja czuję, że możemy to na luzie wygrać. Nie ma mowy o spalonym Messi. Ferran Torres nie trafia. Ojej, chciałem tutaj pokazać ogromny IQ, stworzyć jak najlepszą sytuację, ale Ferran w tym meczu, nie chcę używać słów wulgarnych, ale... Oby wróżba się zbyt szybko nie sprawdziła, mam takie obawy, bo teraz Mbappé na czerwonym, ale... <laughs> Messi, Salah, nie. <laughs> Kimpembe, przestań istnieć w tej grze! Jak nie teraz, to już chyba nigdy. Ferran Torres, pole karne, strzał, tak jest, 2-1. Ale na złości ja to wszystko robię, bo po prostu nie wierzę w to, co się dzieje w tym spotkaniu. Messi, no tutaj byłem bez szans, 2-2. Uda się czy się nie uda? Przepotężny Kimpembe nie dał rady. Ferran przy słupku, dobrze. Salah, brawo Koulibaly. Theo Hernandez wycofanie. De Paul spalony, mam nadzieję. Nie, Messi dośrodkowanie. Aha, nie mogłem się w ogóle przełączyć na Essiena, no. Ferran Torres zablokowany przez Kimpembe. Jeszcze obrót, lewa noga, tak jest, to my to wygrywamy, a nie ty! Chyba że gość przebiegnie od środka i wpakuje, nie ma szans, ja już gram na czas. Ale szybki jest ten Eto i ja pierdzielę. Ale dobrze, no jest to drugi mecz Ferranem, w sumie który jego szósty, siódmy gol. Nie pamiętam, ile strzelił w pierwszym spotkaniu, ale powiem wam tak, no w polu karnym na razie kończy wszystko, ani razu mnie nie rozczarował, oprócz tej sytuacji, gdzie po prostu do piłki nie doszedł, ale wykończenie ma boskie. Jak u niego te główki? 91, skoczność 95, okej. Szczerze, on wygląda na napastnika idealnego. No to jedziemy, KFC Team, trochę spokojniejszy zespół niż ten przed chwilą, co najważniejsze, nie ma Kimpembe. Okej, to rywal jako pierwszy kolejkuje pauzę, ja może z Deo będę od razu gola, jest to Navas, który nie ma zgrania. Navas! Ty, ale kto to jest? Czemu on nim tak kręci? Jesse Lingard! No nie! No przecież on był u niego tylko dla zgrania. Czemu mój Navas nie mógł tak trafić? Może dlatego, że jest prawym obrońcą, ale dzisiaj dużo złości. Wiecie co, nie wiem, tak Salah, nie ufam mu po pierwszym spotkaniu. Zdenerwował mnie. I wpuszczam Kimpembe, pierdziele. I leci Ferran Torres, ogromna przewaga nad belgijskim obrońcą. No tutaj tak naprawdę chciałbym zobaczyć jego wykończenie. Zejście na prawą nogę, super! 1-1. Ajajaj, no. I Ferran wykorzystuje teraz swoje tempo, jak będzie z finiszem lewą nogą. Tym razem piłka wpada do siatki 2-1. Wiecie co, ja się czuję, jakbym grał szybszym i zwinniejszym Lewandowskim. Taka jest moja opinia. I czerwona kartka dla tej to powinna być. Ale no, gramy dalej.
Babu, Martial, no i tak jest. Piłkarz, którego nie powinno być na boisku, asystuje. Fajnie się bawimy. Świetnie. Tylko co ja zrobię Leo Messim? Nie mam za bardzo pomysłów. No mógłbym nim strzelić i rzut karny. O, proszę, ale sędzia się zawahał, będzie czerwona kartka. Aha, tak, dobra, jest czerwona kartka. Szybko wolę strzelić, zanim rywal, nie wiem, może zrezygnuje z tego spotkania. Ferran Torres, Messi, chyba jest po meczu. Zobaczę, co zrobi przeciwnik, czy wyjdzie, czy będzie grał dalej. Czas na finał. Okej, wróżba. O, walkout! Okej, czyli może Tchouaméni w paczce za wygranie tego draftu, tak to widzę. A w finale mierzymy się ze Smith Rowe'em Ndiką, który ze względu na nazwisko powinien trafić prędzej czy później do naszej drużyny. Popracujemy nad tym transferem. W ogóle to Guendouzi ma się pojawić jako SBC. Fajnie, bo brakowało kogoś z Francji. Uwaga, Mbappé i proszę, obym to ja teraz nie skończył z czerwoną kartką. Okej, to jest żółta, to jest rzut karny. Akurat tutaj wolałbym przeanalizować powtórkę, ale no zdecydowanie nie jest to najlepszy początek spotkania. Mamma mia. Ej, no ale... Halo, dobrze Henderson, aczkolwiek no mogłem wpuścić Kimpembe zamiast Koulibalego. Szybka centra. Nie no, my to wygramy, tylko muszę się rozkręcić. Smith Rowe! Nie, no, jestem bez szans w tym spotkaniu. Smith Rowe 3-0, jeszcze chwilę powalczę, ale na Boga jest 3-0 w 9. minucie! No czegoś takiego jeszcze nie widziałem! Leo Messi, Messi zabrał się z piłką Dicka. No chciałbym rzucić na Ferrana Torresa, ten wyskoczy, tak jest, 1-3. Ale musimy jak najszybciej strzelić drugą, bo rywal, jak widzimy, potrafi. No i teraz jest czwarty. Pele, Torres i to jest <laughs> rzut rożny. Jak się to tak mogło odbić od Edersona? Dobra, szybka piłka przed pole Aha, jeny, wychylam w kierunku Essiena. Czemu ta gra, mimo że chce pomagać, bo to jest efekt wspomagania, tak czemu ona musi przeszkadzać? No, ale ten Dika to jest potwór. I mówię to po 30 minutach, ale mam ogromne problemy, by go jakoś przejść. A Koulibaly, Boże, Boże, Mbappé. Nie, no ja nie wiem, czy to jest jego pressing po prostu, to nie jest taktyka. On tak dobrze reaguje swoimi obrońcami, ja nawet nie mam czasu, by jakoś zdobyć sobie miejsce tym Salahem, ale przecież jak on się porusza, jest jęty klocu, co to było? Messi, brawo Henderson, jeszcze mamy szansę. Jeśli rywal strzelił w 45 minut 5 bramek, też mogę dać radę, co nie? Pele, nie było spalonego i jest to Messi. Messi, jeśli teraz strzelimy, to będzie szansa, tak jest, 2-5, tylko 3 gole zdobyć, nic nie stracić w drugiej. Walczymy. Jest duże prawdopodobieństwo, że to była najgorsza moja połowa, odkąd gram w FIFA, ale będzie 3-5, dlatego ja się nigdy nie poddaję. To są tylko 2 gole.
Salah, fajnie. Messi, faul. Dobra. Cyk, cyk, Essien, tak jest! 4-5, perfekcyjnie rozegrany rzut wolny. No i rywal może się teraz bać. I teraz Pele prostopadła na Ferrana Torresa, to może być koniec comebacku. Ferran Torres, podaj, podaj! O jeny, no karny! Muszę tylko uważać w tej obronie, bo... No nie, no ale przepraszam, co to było? To było tak żałosne. Smith Rowe. Messi, dobrze, dobrze, Salah, Salah. Przecież on nawet tempa nie ma, co to jest? Włączyłem pressing po utracie piłki, żeby trochę żywsza była moja obrona, no ale kurde, tutaj ten Ruben Dias nie wyskakuje do główki z Ndiką. Ogromne rozczarowanie, jeśli chodzi o tę kartę Toty. Naprawdę Kimpembe mi się przyjemniej używało. Zobaczmy Pele, oby mnie sfaulował albo coś, albo finish. Ronaldo podał do Messiego, ale mogłem chyba nim nawet uderzyć, nie wiem. No nie mam za bardzo pewności siebie w tym spotkaniu ze względu na to, jak ono się układa, ale wiem jedno, ta formacja to jest tak bezużyteczna formacja, ja nie wiem, jak trzeba byłoby tutaj poustawiać wytyczne, by tym jakoś poważniej grać, czy to w ogóle miałoby sens, ale czuję się ciągle tak obnażony, no coś jest nie tak z tym meczem. No zobaczcie, przecież to jest jakaś... <laughs> żal komentować. Ale może jeszcze Messi, podanie na pustą. No co, no nieustanny nie mam, kurczę, ale okej, mogę włączyć bardzo ofensywny styl gry. 3 minuty. 5 z doliczonym czasem, no co, no walczymy. No wycofa do bramkarza, 2 minuty są doliczone, jeszcze możemy tutaj go jakoś przypresować, ale Ndika nie pomylił się, Walker Peters. Koniec, niestety koniec, no walczyłem do samego końca, jeden gol różnicy. Nieprzyjemnie się grało ten draft, tak po prostu, nie mówię dlatego, że przegrałem, ale niektórych rzeczy w tej grze po prostu nie rozumiałem. Tak strasznie operowało się tymi zawodnikami, ale muszę powiedzieć, że Ferran Torres kompletny top, naprawdę świetny napastnik, jakbym go trafił niewymiennego, z pewnością bym go trochę poużywał, no na nagrody się nawet nie napalam. Złota paczka zawodników premium, duża złota paczka premium, no szkoda, że bez zwycięstwa, ale do samego końca walczyłem i z tego chociaż jestem zadowolony, choć jest niesmak, bo to spotkanie było po prostu kuriozalne. Dostajemy ekrany, Savic, Syle, Burki, okej, dzięki. I paczka z 7 rzadkimi przedmiotami. Zobaczymy jakiś walkout, czy jednak dzisiaj tylko Loris. Chyba Loris, ale jeszcze zrobię tego pika. Czekajcie, mamy rzadkich piłkarzy 75+, też warto to otworzyć. Okej. Okej, mamy walkout i to jest paczka 75+, trafiam Parejo. Okej, bardzo mi się podoba, że najlepsza karta, jak i No po prostu poza <laughs> tymi paczkami z draftu. A mam jeszcze takie 4, wow. No to co, Bellingham? Nie. W ogóle ten Bellingham tak poszedł w górę, W ogóle ten Bellingham tak poszedł w górę obecnie 1 800 000, chyba że znów się coś zmieniło, ja za niego dałem 1 550 000. Idealny moment wybrałem, bo z tego co widziałem, chyba tańszy był tylko przez chwilę. No i tak sobie sprawdzałem, po sprzedaży wszystkiego oprócz Bellinghama miałbym chyba 3 800 000, więc właściwie nie tak źle, bo Ronaldinho kosztuje 4,5. Mógłby trochę spaść, kurczę. Przydałby się w SBC, żeby albo go zrobić, albo zbić tę cenę. Znając życie, zapłacę za niego 4,5 i zaraz będzie o pół miliona tańszy. Ale kurczę, no chcę nim zagrać, no nie ma sensu tak czekać też w nieskończoność. I mamy <laughs> kolejny walkout z paczki 75+, tym razem jest to Laporte oceniony na 86. Nie, no to jest... Nie, jak, po prostu jak z takiej... Potem, no... Zróbmy jeszcze z dwa piki. 3 walkouty w dzisiejszym odcinku, jestem zadowolony, ponieważ zyskałem foder, ale może jeszcze Rüdiger? Dajcie tę fioletową obwódkę. Eee! <laughs> Toko Ekambi, ale mam go wymiennego, ponieważ trafiłem go w paczce za FUT Champions, czyli zawsze jest to 15 koła do przodu. Okej, dzisiaj szczęście w pikach, jak i w paczkach było troszeczkę lepsze. Wiecie co, nie wiem, czy ja jutro będę miał cokolwiek, bo w Rivalsy kompletnie nie grałem w tym tygodniu, jakoś tak nie było jak. Muszę zrobić jeszcze tę srebrną bestię, ale jak nie będzie nagród za Rivalsy, to wymyślę coś innego w jutrzejszym odcinku. Życzę wam miłego dnia, do zobaczenia, cześć!